W tym odcinku otworzę aż 100 epickich skrzynek, które są warte 500 zł na moim serwerze n1mc.pl na nowym trybie multiblock. Moi drodzy, tak, dokładnie, dzisiaj będzie ogromny opening. Jest, dzisiaj będzie otwierane. Jak widzicie, pod odcinkiem sobie ulepszyłem lekko wyspę, mamy poziom 9. W porównaniu do tego, jak inni gracze tu mają, na przykład mają jakieś poziomy 144, co tu jeszcze jest, 102, 185. To mój poziom jest dosyć niski, ale jeszcze zrobimy najlepszą wyspę, spokojnie, wszystko powoli. Mamy w ogóle 8000, tak? Mamy. I mamy diamentowy set, w ogóle zapomniałem w ogóle o tym. A skąd mam te itemki? Skąd mam jakiś klucz rzadki, klucz FK, jajka spawnujące krowy? I skąd jeszcze mamy kompleksy, czy tu jakieś butelki z expem? I cały set 3-2. Itemki diamentowe mam od gracza B2RQ, jak dobrze pamiętam. A 4 jajka dostałem od gracza Kaczka 197. Dziękuję wam, chłopaki. Możliwe, że ktoś jeszcze był, ale dziękuję każdemu, kto coś dał. Ja to tak, wchodzę na wyspę, mówię tak, a co dzisiaj posiedzę, co nie? I sobie na bałwanku tu cisnę. Po czym patrzę, a tutaj mnóstwo ludu przyszło do mnie, no. I mi zaczęli rzucać itemki i mówię, no dobra. Mam sobie przygotowane skrzyneczkę. Skrzyneczkę, która znajduje się o tutaj. Yes. Będzie opening. Także co? Otwieramy. Pyk. Mamy 100 epickich kluczy. I robiliśmy coś takiego na boksie, także ja stwierdziłem, a co jakby spróbować to otworzyć na multibloku? Polecimy sobie na spawna. Dzień dobry, spawn, witam, witam, witam. Co my tu w ogóle możemy zdobyć? Bo to nie jest jakby najlepsza skrzynka. Jakbyście chcieli, żebyśmy otworzyli skrzynię N1MC, czyli najdroższą skrzynkę, to oczywiście zostawcie subika, łapkę w górę, no i napiszcie mi w komentarzach, że chcecie, to zrobimy to. Zrobimy to, otworzymy skrzynkę N1, bo tego jeszcze nie było otwierane, a ja bym z chęcią otworzył skrzynki. Co my możemy dropnąć takie epickie? Jest tego tutaj mnóstwo, okej? Jest tego tutaj od zarąbania. Są jakieś sety diamentowe 4-3, jakieś perfekcyjne itemy, mnóstwo bloków, jakieś emeraldy, złoto, diamenty, netherite, mamy soul sand, mamy generator kamienia, kompleks, jakieś jajka, tu wszystko jest. Jest beacon, automatyczna motyka, mączka kosta drugiego poziomu w ogóle to są itemki, klucz N1 oraz voucher na MVP. Jestem ciekawy, co nam dropnie za 500 ziko? Kluczyki warte 500 ziko. Wciul pitosu, okej? Jakby chciałem aż to głębiej powiedzieć, ale nie, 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 bez przesady. Wciul pitosu, wciul pitosu. Chyba zaczniemy sobie otwieranko. Weźmy sobie, otwórzmy pierwszą, kilka z animacją sobie otwórzmy. Co nam dropnie? Ej, ty beacon? Za pięknie, za pięknie było. Kompleks, 6 kompleksów, okej. Tak tylko przerwę na sekundę, bo chciałbym wam powiedzieć, że warto zapisać sobie datę 18 października, bo coś wydarzy się wtedy na serwerze. Dobra, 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 pięknie, pięknie, pięknie. Jajka villagera, takie, no bym powiedział szmeges teges. No jojoj, ale nie dropnie, nie oddaje, nie oddaje, nie oddaje, nie oddaje nam. Odda, odda? Nie odda chyba. Nie odda, nie odda. No daj coś, daj coś.
Okej, okej. Dobra, dobra, i co będzie, co nam siądzie? Nie. O, dobra, to jest fajne, no, secik. Choć secik tam się nie przyda, tak szczerze, tak się zastanawiałem. Tutaj nie ma PvP, jakby. Nie, Pikot byłby tak blisko. Ajajajajajajajajaj, ale 5 czy 3 mamy kilofik. Dobra, dobra, dobra i to, co? O wpytę, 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 co? Co ty gadasz? Ty aż mnie zamurowało. Ej, tu jak, tu, no, ja jednak dropik. <laughs> Oj, oj, oj. 8 skrzynek otworzyliśmy i mamy beacon. Ty, ej, hajs zostałem. To mi przelał. Otrzymałeś 3000 od Kalafior 2013. Ty chłopie, a ty żeś jakiś bank rozbił, czy co? Kliknij, aby tworzyć z animacją. Lecimy dalej, bo ja się wkręciłem. Ty, otwieranie skrzynek jest, no, wkręcającą, powiem. Ajajaj, dobra. Lecimy teraz kilka bez animacji. Ajajaj. Ajajaj! O kurwa! <laughs> Dwie motyki! Ej, dobra, ej widzowie, zepsuliśmy skrzynki, ej, skrzynki zepsuliśmy. Co tu się odwaliło? Ty, dwie automatyczne motyki. Ej, ja to tak zostawię tutaj, okej, nie będę tylko komentował może. Co jest? 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. No, troszkę sypnęło, troszkę sypnęło. Łopata, nie wiem, czemu się tak ucieszyłem niby. <laughs> Dobra, koksy też mi niepotrzebne, ale okej. <laughs> No, ostatni, Stelwand. Dobra, ej, dobra, ej, dobra. O, ty, ziomek tu mi na wyspę, ty, a co, ziomek? Dzień dobry. Mogę mu coś rzucić? Mogę wymianę, chodź wymianę, lolek. Rzućmy mu kilofik. No, na co mi to No dobra, no to <laughs> no dobra, no to śnieżki za ten. <laughs> Dzięki. O, bratku, ale kipi dripem. Mhm. Ale bratek kipi dripem, Philip Wood. Ale kipi dripem tutaj. Dobra, odłóżmy tu itemki. Jo, jak tu są itemy, to jest pokichane, ja wam powiem. Beacon sobie tutaj odłóżmy. Opening dalej. Jak coś, to robię opening skrzynek na spawn. O Jezus, to nie będzie dobry wybór. Mam nadzieję, że nikt nie widzi czatu. Mam nadzieję, że nie zauważyli tego. Z animacją, ma z animacją. To było większe szczęście dało. Pa, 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 jak siądzie, pa, jak siądzie, pa, jak siądzie, pa, jak siądzie, pa, jak siądzie. Ajajaj. Dobra, zróbmy jedno kółeczko musimy zrobić, jedno kółeczko, czekajcie, jedno kółeczko, szczęście będzie, kółeczko. Dobra, biegniemy, biegniemy, jak na WF-ie, jak na WF-ie, jak na WF-ie. Dobra, czekaj, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra, i teraz siądzie, patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz. Ja tak zostawię, okej? Pa, na to, pa na to. O, no Beacon byłby tak blisko, tak blisko. Dobra, teraz musimy poskakać. W kółeczku skaczemy, skaczemy. Jump, jump, jest, skaczemy, tak, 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 pięknie, pięknie. I teraz patrz, patrz, szybko otwierasz. Ja wam dam radę, jak otwierasz skrzynki, patrz teraz, patrz teraz, patrz na to, patrz na to, patrz na to. No kurcz, no. Dobra, teraz trzeba skakać z kutakiem. O, dobra, pyk. Dobra, pa. Zaraz znajdziemy jakiś sposób, znajdziemy jakiś sposób. Pyk, pyk, pyk. Pa na to, pa na to, pa na... Nie no, szole. No jasna, no chol. Dobra, nie, a teraz będę, patrz, teraz będę stał na skrzynce, dobra. <laughs> Ja pierdziu, co jest? Ej, no był taki szczęście było. Nie, nie, no co jest? Pięć skrzynek tak otwieramy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć, sześć, <laughs> siedem. Uuu, ty, kolejna automatyczna motyka. 8 i 9 i 10.
Sypo ładnie, sypo ładnie. Automatyczna motyka. Czy jest w ogóle jakaś na rynku? Jestem ciekawy, czy jest jakaś na rynku. Nikt tego itemku chyba jeszcze nie ma. W ogóle tak wam tylko powiem szybko, wbijajcie na multiblocka na n1mc.pl, bo niedługo będę robił ocenkę waszych wysp, więc jeżeli chcesz popisać się swoją wyspą, a jeszcze nie zacząłeś, to warto zacząć. Warto zacząć. Wbij sobie na multiblocka i zbuduj swoją wyspę, a zrobimy ocenkę niedługo w kolejnym odcinku. A oprócz tego trzem losowym osobom na serwerze w losowym momencie nadam rangę elita. Także warto wbić na mój serwer n1mc.pl. Let's go! Generator kamienia, okej. I teraz szybko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kolejny generator kamienia, ty. <laughs> Co jest? <laughs> Ale sypie. Co my tu mamy? Mamy tą motykę, generator kamienia. No tak, kurna, mam powiem, czekaj, kurna, kurna. No dupy to nie rywam. A ta motyka, no ładnie sypła. Otworzymy z animacją. Będzie teraz szczęście, będzie szczęście. Siądzie, siądzie, patrz, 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 patrz. Aj, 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 kompleks. Patrz teraz na to, patrz na to. Obserwujesz, obserwujesz? No nie obserwowałeś, źle obserwowałeś. Na pewno mrugnąłeś, widziałem to, mrugnąłeś. Albo mrugnęłaś, a? Daj tego bikona jeszcze jednego, ale bym... Tok, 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 tok. Nie, no to jest jakiś żart, to jest jakiś... O Boże. O panie. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy dalej, lecimy, lecimy. Dawaj to, dawaj to, dawaj to śpie... Kurna, dżinsy, dżinsy mi dali, no nie. Ajajaj, ajajaj, ajajaj. Łopata, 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 łopata. Trzeba ino łopatować.
Czajno łapatować.
A później mandat, mandat.
Mandat! Mandat!
Ej, dobra, nie, nie, nie sypię, ej, nie sypię, ej, nie, nie oddaję, dobra. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Dużo mamy emeraldów, to się nam przyda do beacona. Aha. Złota też troszkę mamy. Diamencików też sypnęło ładnie. Mamy te generatory kamienia. One teraz nam zaczęły dropić. Kompleksy mamy, to też sobie otworzymy. O, no co ty mi dajesz te itemy, no Filip, no dajże spokój. Co dał, co dał? Od Filip Wood, dobra. Ja bym to dziś specjalnie ustawił. Czekajcie, tu zostawię. Będą w specjalnym miejscu, okej? <laughs> Uspokójcie się, ja muszę jakąś sekretną bazę zbudować, gdzie ja będę się chował, ty. Mamy 305 wizyt i mamy polubień 32. Widzowie, dobijemy 100 polubień. Widzowie, błagam, wbijcie na n1mc.pl i zróbmy 100 polubień. Błagam, błagam, no ja wierzę w was, okej? I teraz tak, wracając do tego, co chciałem powiedzieć. Z tych itemków, co ty mi dajesz? No czy ty jesteś jakiś Franeksy? No uspokój się, no wy jesteście, no niepojęci wy jesteście. Dobra, zróbmy teraz jakiś rytuał. Uga, buga, uga, buga, uga, buga, uga, buga. Dobra, pa, patera, patera, uga, buga odda, pa, pa, po, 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 po. Ty jedna, ty jedna, ten beacon tak był blisko. Zostaw suba, zostaw suba, pa, da, pa, odda, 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 odda. Nie odda, nie odda. Złoto, złoto, co mi złoto, po co mi złoto? Zróbmy teraz tak, pa, obrót. Dobra, pa, pa, aż kredka przyleciał. Kredka, żeś mi szczęścia nie dał. Aj, aj, aj. Dobra, pa, robimy parkour. Cyk, raz, dwa, trzy i teraz otwieramy. Pa, pa, ale siądzie, ale siądzie. Nie siądzie, nie siądzie.
Cztery skrzynki teraz otwieramy szybko. Raz, dwa, trzy i cztery. Ty, token farmera mamy. Otwórzmy, trzymając w dłoni token farmera. Patera. Pa jak siądzie, pa jak siądzie, pa jak... Beacon będzie, beacon, beacon. <gasps> Tak, tak. Mączka kostnej, mączki kostnej. Ej, chyba nie mamy. Ty. Dobra, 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 dobra. Łopata. Ósma skrzynka, ósma skrzynka. Oddaj, tak. Ej, brodawka? No chyba wartościowy itemek, bo nie mamy go jeszcze, chyba nie zdobyliśmy. Błagam, daj coś, daj coś, daj coś. Kolejne 3000 dostałem od jakiegoś Posejdonek 5-4. No widzowie, o co wam chodzi? Czemu wy mi dajecie takie itemki? Zostawcie sobie te itemy, no. Dziękuję, wielkie serducho dla ciebie. Zróbcie spam na czacie uga buga. Zróbcie, błagam. Kurna, uga buga, tak, uga buga, uga buga. No, no, spam, spam, spam. Teraz siądzie, patrz, teraz siądzie. Pa, pa, pa na to, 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 pa na to. Ajajaj, większy spam musi być. Wstanę, wstanę, wy nic nie widzicie, ja wstanę, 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 pa. Łokieto, łokieto otworzę, czekaj, łokieto. Ale poszło, ale poszło, z łokieta, z łokieta, łokieto poszło. Nie, nie, prawie beacon, no nie mogę. O, małym palcem, pa, pa, patera, patera na to, pa na to, pa na to, pa na to, pa na to. Trzy perełki będą. Jeszcze siekiera. Jakiś pomysł, czym otworzyć skrzynkę? Był łokieć oraz mały palec. Będą głupie pomysły, będą głupie pomysły. Ale wierzę was, że ktoś coś normalnego napisze. No czemu to napisałeś? Wy tego nie widzicie. Językiem... Co wy? Wy jesteście... O co wam chodzi, widzowie? Tak to skomentuję. Tak to skomentuję. <laughs> Ja wyłączam ten czat. Wy jesteście... Ej, ja was się boję, ty. Środkowym palcem? No dobra. Ale będzie teraz, pa. Ale pójdzie, ale pójdzie, ale pójdzie, ale pójdzie. Ale nie pójdzie. Ale z kolanka przydupcył. <laughs> Czekaj, z kolanka. Dobra, pa, z kolanka będzie, z kolanka, <laughs> ale przydupcę, czekaj. Z kolanka, czekaj, czekaj, z kolanka. Dobra, pyk. Ale poszło, ale wydupcyłem z kolanka, ty. Mach z kolanko nie oddał. Mach z kolanko nie oddał. Podsumowując, idziemy na wyspę. To jest cały drop, taki najlepszy, bym powiedział, z 100 epickich skrzynek za 500 zł. Tą automatyczną motykę, jak i mączkę kostną przetestujemy sobie w kolejnym odcinku. Beacon też będzie trzeba gdzieś tutaj rozstawić. Tylko właśnie, kurczę, gdzie będzie tu trzeba zrobić miejsce? Tu bym gdzieś umieścił. Butelki z expem też się pewnie gdzieś przydadzą, villagery, jak i krówki również się przydadzą. No i ej, dobra, czy jestem zadowolony? Jestem zadowolony, bym powiedział, no. A wy co, widzowie, zostawcie subika, łapkę w górę, wbijajcie na mój serwer n1mc.pl. No i do następnego odcinka, który pojawi się jutro, bo cały czas trwa daily. Także trzymajcie się, elo!